Tak, no to lecimy. Konkretny przekaz dla biznesu i inwestorów, poproszę. Nagrywamy.
Biznes w naszym regionie rośnie jak te roślinki. Warto dodać, że przy udziale funduszy europejskich.
Cześć! Cześć! O nie, nie możecie tutaj filmować! Pracujemy nad patentem, musicie wyjść. Pa!
Tutaj przebiegają europejskie szlaki handlowe. Pole golfowe. Wy, inwestorzy, lubicie to, co? Pociągi i tramwaje produkujemy tu na miejscu, a potem eksportujemy je na cały świat. Inwestuj w Kujawsko-Pomorskiem. Dobrze ci radzę.
Dzięki funduszom europejskim rozwijamy gospodarkę na Kujawach i Pomorzu.
Sektor MŚP odgrywa kluczową rolę w gospodarce regionu. W województwie kujawsko-pomorskim zarejestrowanych jest ponad 220 tysięcy mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, co stanowi ponad 99% wszystkich aktywnych podmiotów gospodarczych. Sektor MŚP jest zróżnicowany. Dominują branże z obszaru handlu, budownictwa, przetwórstwa przemysłowego oraz działalności naukowej i technicznej. Region stawia również na rozwój nowoczesnych sektorów oraz usług medycznych i wellness w miejscowościach uzdrowiskowych jak Ciechocinek, Inowrocław czy Wieniec-Zdrój. Aromat świeżych ziół, ciepło kuchennych palników i nieustanny gwar rozmów. Tak wyglądała atmosfera kolejnych warsztatów kulinarnych organizowanych w ramach projektu Kujawy plus Pomorze – promocja potencjału gospodarczego regionu. W wydarzeniu wzięli udział kucharze oraz pracownicy gastronomii z lokalnych restauracji, hoteli i firm cateringowych. Łączyło ich jedno – chęć odkrywania nowych smaków, technik i pomysłów na rozwój własnych lokali.
Można się podzielić innymi wiadomościami z innymi, coś nowego się dowiedzieć. Zawsze to jest temat rzeka.
No moim zdaniem to jest bardzo fajna sprawa, można się podszkolić zawsze, człowiek całe życie się uczy. I tak, no generalnie fajny, fajny czas, fajnie, fajnie zrobiona, cały pokaz fajnie zrobiony.
Uważam, że jest to taki projekt, który Przede wszystkim jest adresowany nie tylko do dużych przedsiębiorstw, ale też dla małych i średnich, a takich projektów po prostu brakuje. Więc są to wartościowe jak gdyby i szkolenia, i warsztaty. Ja już jestem po warsztatach z fotografii kulinarnej. Bardzo, bardzo jak gdyby takie przydatne, z uwagi na to, że nie zdajemy sobie chyba sprawy z tego, że fotografia w gastronomii jest również wizytówką tego, co przyrządzamy.
Pod okiem doświadczonych trenerów uczestnicy zdobyli nowe umiejętności, poznali profesjonalne techniki pracy w kuchni oraz wspólnie stworzyli wyjątkowe potrawy w przyjaznej i kreatywnej atmosferze. Podczas ostatniego kursu przygotowali potrawy kuchni tradycyjnej, ale w nowoczesnej odsłonie.
Przygotowujemy kilka takich dań, inspiracji moich, które chciałbym się podzielić z moimi kursantami. Jest to kaszanka od takiego zaprzyjaźnionego rzeźnika. Podajemy ją z jajkiem sadzonym, z kawiorem, a więc tak troszeczkę bardziej wykwintnie. Jednym z dań też jest polędwica wieprzowa, tak wspomnienie starej pani Walewskiej, polędwicy wołowej nadziewanej śliwką, boczkiem. My robimy troszeczkę ją inaczej, w taką metodą sous vide. Jest to metoda sous vide, gotowanie w próżni, w cyrkulatorze powietrza, więc taka nowa technika, może już nie nowa, ale niektórzy uczestnicy nie znają jej. I co dalej? Robimy jeszcze dzisiaj polędwicę wołową z królową z polędwic. Będzie podawana na grzance z sosem na bazie mandarynek, na bazie foie gras, a więc ciekawe takie połączenie słodkiego, słonego. Próbuję tych nowych technik, starych technik, żeby połączyć to wszystko w jedność, a takie zajęcia są idealne, żeby podzielić się z tą wiedzą, która już przez tyle lat jest w głowie, a więc do grobu tego nie zabiorę, więc chętnie podzielę się z uczestnikami.
Kuchnia regionalna przypomniała, że lokalne produkty od kujawskich owoców po gęsinę mogą stać się podstawą nowoczesnych, lekkich i pełnych charakteru dań.
Goście w naszej restauracji też szukają tego naszego. Jak byłam na szkoleniu z gęsi, byłam sama zdziwiona, że tak nam ładnie zeszła ta gęś na sali. Dlatego teraz będziemy robić tylko takie tradycyjne, regionalne potrawy.
Wspólne gotowanie przeplatało się z wymianą doświadczeń. Warsztaty całkowicie bezpłatne, prowadzone w kameralnej atmosferze i zakończone degustacją przygotowanych dań, dały lokalnym gastronomom coś więcej niż wiedzę. Dały motywację i świeżą energię do działania.